Jest długie lato w Portofino i dużo gości z wszystkich stron. I strumieniami płynie wino tu w Portofino przez całą noc. Dla wszystkich dziewczyn z Portofino wystarczy w samochodach miejsc. I każda będzie mieć na kino tu w Portofino, gdy lato jest. Tamtego roku w Portofino skończyła 19 lat, a nie wiedziała, że jest miłość tu w Portofino, no bo jak? Jest tyle dziewczyn w Portofino, a on zobaczył tylko ją. Pomarańczowy księżyc spłynął, gdy w Portofino mówiła nie. We mgle zginęło Portofino. W zaroślach ostro krzyknął ptak. W zatoce księżyc się rozpłynął i w Portofino szepnęła tak. On miał już zostać w Portofino, do miasta nawet wysłał list. Z jej bratem w morze miał wypłynąć tu w Portofino i wrócić dziś. Wiedzieli ludzie w Portofino, że do wesela dzień czy dwa. Gadali, z jaką durną miną przez Portofino będzie szła. Ale wyjechał z Portofino, na drodze został tylko kurz. Nie może śmiać się w nos dziewczynom, a w Portofino jest jesień już.